Szanowni Państwo, równo trzy lata temu, dwudziestego trzeciego listopada, objąłem zaszczytną funkcję burmistrza Kamiennej Góry. Dzisiaj jest dobra okazja, aby powiedzieć Państwu o tych trzech latach, a jednocześnie podziękować Państwu za zaufanie, za wybór, za to, że mogłem tę zaszczytną funkcję objąć. To były trudne lata i przyznam, że obejmując urząd nie miałem świadomości, że będzie aż tak ciężko. Ale są efekty tej ciężkiej pracy. Są efekty, które widać już w mieście, a które najlepiej obrazują liczby, które Państwu w tej chwili króciutko przytoczę. To przede wszystkim duże nakłady inwestycyjne, bo to było moje założenie, proszę Państwa, poderwać Kamienną Górę z zastoju, zwiększyć nakłady inwestycyjne, pozyskiwać środki zewnętrzne i to się doskonale udało. Powiem Państwu dla porównania, że w poprzednich czterech latach działalności mojego poprzednika pozyskał on środków zewnętrznych za niecałe, niecałe trzy miliony złotych. Ja z kolei w ciągu trzech lat swojej kadencji pozyskałem już, oczywiście razem z moim zespołem tutaj w ratuszu, czterdzieści osiem milionów złotych. Z kolei na inwestycje wydałem sześćdziesiąt pięć milionów w ciągu trzech lat, podczas gdy poprzednik w ciągu czterech lat swojej ostatniej kadencji wydał dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych miliona złotych. To są, proszę Państwa, kwoty nieporównywalne i myślę, że widoczne są już zmiany, które dzięki tym pozyskanym pieniądzom wprowadziliśmy. Najważniejsze zadania tych ostatnich trzech lat to zadania związane z przebudową dróg i obiektów w mieście. Gdy chodzi o drogi, to są takie jak ulica Papieża Jana Pawła drugiego, ulica Cegielniana, ulica Towarowa, ulica Jedwabna, ulica Ściegiennego, częściowo Fabryczna i częściowo Waryńskiego. Do tego trzeba dołożyć ułatwienia dla pieszych, czyli budowa skrótu z, z ulicy Księcia Bolka Pierwszego przez zalew do centrum miasta oraz budowa nowych schodów na górze parkowej prowadzącej, prowadzących na ulicę Cichą. Ale gdy chodzi o inne zadania, to obiekty. To obiekty takie jak Centrum Kultury. W czasie mojej kadencji nastąpiło dokończenie tego ważnego dla mieszkańców zadania, gdzie, jak pamiętamy, mamy Centrum Kultury, bibliotekę i oczywiście przedszkole. Do tego rozpoczęcie i w zasadzie już ukończenie modernizacji hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer jeden.
A także rozpoczęcie remontu jazu na rzece Zadrna. Z ważnych zadań, które nie są wprost inwestycjami, ale wymagającymi załatwienia i załatwionymi, to są zadania takie jak całkowita spłata zadłużenia wobec wspólnot mieszkaniowych. Miasto uregulowało swoje zadłużenia wieloletnie, w tej chwili płacimy nasze zobowiązania wobec wspólnot na bieżąco i także ważna rzecz to wniesienie udziałów do T B S u, dzięki czemu w następnych dwóch latach powstanie około pięćdziesięciu mieszkań w budynkach T B S u przy ulicy Broniewskiego i przy ulicy Staszica. Dodatkowo jesteśmy na etapie kończenia projektu czy koncepcji projektowej dla nowego budynku komunalnego w Kamiennej Górze przy ulicy Wojska Polskiego. Mam nadzieję, powstanie pierwszy po trzydziestu latach nowy budynek mieszkalny wybudowany przez miasto. Dużo jest tych rzeczy, zanudziłbym Państwa wymieniając wszystkie. Ja z każdej z nich się bardzo, bardzo cieszę. Cieszę się jako włodarz miasta, cieszę się jako osoba, która postawiła sobie za cel zmienić wizerunek miasta i temu będą służyły działania w dalszych latach. Powiem Państwu jeszcze tylko tyle, że na przyszły rok w budżecie, którym niebawem zajmą się nasi radni, mamy zaplanowane prawie dwadzieścia trzy miliony na zadania inwestycyjne, w tym zadania związane z naszym kamiennogórskim zalewem. Na te rzeczy kamiennogórzanie czekają od lat. Zapewniam, że w przyszłym roku będzie się dużo działo właśnie na zalewie. To tyle, proszę Państwa. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Proszę o dalsze wsparcie, o słowa yy, wsparcia, ale też o słowa krytyki, gdy Państwo takie chcą do mnie zgłaszać. Bardzo proszę. Proszę też zgłaszać do mnie projekty, sprawy, które wymagają mojej interwencji, rzeczy, które chcielibyście Państwo w Kamiennej Górze zmienić. Proszę jeszcze raz, zmieniajmy miasto wspólnie. Dziękuję serdecznie.